Nazwisko.
Kaczmarczyk.
Naprawdę tego chcecie?
A co mamy robić? Siedzieć i czekać na księcia na białym koniu?
Może ja też powinnam sobie czegoś poszukać.
Szybka randka.
Chcą mnie do czegoś zmusić.
Czuję, że to będzie piękny dzień.
No proszę. Zaczynałem wątpić, czy się pojawisz.
Melka fajne imię. Od Melanii.
W końcu mamy ze sobą coś wspólnego. Łączy nas ta sama kobieta.
Chcesz porównać doświadczenia?
Musiałeś się zemścić? W dodatku w taki idiotyczny sposób?
Stęskniłeś się za mną?
Ani trochę, jak poszło z doktorkiem.
Ja się nie dziwię, że ten psychol czuje się bezkarnie. Zabił Agatę, wypuścili go. Teraz ta napaść i też mu to ujdzie płazem. Co dalej? Kto będzie następny?
Odpocznij, jutro będzie lepiej.
On się nigdy nie potknie. Nigdy się nie pomyli.
Nie możesz go zabić. Musisz znaleźć inne rozwiązanie.
Kto mi uwierzy, że coś takiego miało miejsce?
Nie będziesz miał okazji o tym opowiadać.